Regały windowe Kardex są bardzo nowoczesnymi urządzeniami. W 100% spełniają nasze oczekiwania. To ogromna oszczędność czasu. Magazynier, podchodząc do regału Kardex, wie, że półka na niego oczekuje i nie ma możliwości pomyłki. W starym systemie, w starym magazynie magazynier musiał chodzić, jeździć wózkiem, szukać towaru w różnych lokalizacjach. W nowym systemie system wewnętrzny zarządzania magazynem WMS zarządza i wskazuje magazynierowi miejsce, z którego ma pobrać towar, jeśli jest to właśnie strefa Kardex. W momencie, gdy magazynier przychodzi, to półka już na niego oczekuje. Te urządzenia to przede wszystkim bardzo duża oszczędność miejsca. Możemy składować w tych 23 urządzeniach prawie 600 ton towarów, co jest liczbą wręcz niewyobrażalną.
Urządzenie całej hali magazynowej trwało pół roku. Sam montaż i instalacja regałów firmy Kardex trwały miesiąc, co według mnie było bardzo dobrym osiągnięciem. Zostało to w pełni profesjonalnie wykonane. Z tej instalacji jesteśmy bardzo zadowoleni.